Mam tutaj nową, przepiękny zresztą ten tomik wierszy. Tylko zastanawiam się, moja droga, Płacz komety. Taki jest tytuł. I <laughs> tu jest taki twój mały życiorys. Na pewno Państwo znacie i czytaliście, ale ja jeszcze przypomnę, że w dzieciństwie chciała zostać astronomem. Stąd mamy ten dzisiejszy wieczór, prawda? No, a <laughs> chciała być i kim ty byś chciała być? <laughs> Gwiazdą Napoleona, ale również i kometą. I tak się zastanawiam, bo kometa jest właściwie synonimem czegoś no, tragicznego. Przynosi nam zawsze, jak jest kometa na niebie, to tak historia nam mówi, że coś będzie strasznego, prawda? Ale ja myślę, że to inaczej. Gdzieś ty posiała ten swój no tak.
Tak.
Ta kometa to się zrodziła z tego warkocza, mam wrażenie wspaniałego.
Fruwa. Tak. Sen astronoma. Z głową ciężką od gwiazd, z oczami wybiegłymi z orbit, przekrwionymi jak planeta Mars, łzawiącymi od międzyplanetarnych pyłów, od spozierania w nieskończony kosmos. Zmęczony myśleniem nad strukturą i wielkością wszechświata, zasnął astronom w swojej kawalerce. I przyśniło mu się, że wszechświat ma strukturę czekoladki. I uradował się astronom, bo odkrycie było słodkie i wróżyło mu Nobla. I oblizał się i skosztował wszechświata. W jednej chwili znikła planeta Mars, znikła kawalerka, znikły sterty papierów, lata świetlne pracy. Znikły słońca i księżyce, te prawdziwe i te zrodzone z błędnych obliczeń. Zniknął wszechświat w brzuchu astronoma. I znikł sam astronom, nadto głodny wiedzy. Znikła Ziemia i my zniknęliśmy. Pozostało tylko porzucone w pośpiechu kolorowe sreberko, w które kiedyś starannie zawinięto nasz świat. Bardzo długo nie wiedziałam, jak ten tomik zamknąć, jak go zatytułować. I wtedy przyszedł mi do głowy właśnie taki wiersz pod tytułem Płacz komety.
Kometa szykuje się do lotu. W pałacu umiera stary król. Kometa jak ptak wędrowny musi odbyć swą cykliczną podróż. Stary król jest mądry, umie czytać w gwiazdach. Kometa rozpościera na niebie gorejący pawi ogon. Król wie, że to bardzo zły znak. W pałacu zbiera się konsylium astrologów. Kometa nigdy nie widziała tylu spiczastych czapek. Astrologowie nigdy nie widzieli tak pięknej komety. Składają więc swoje dłonie w największą lunetę świata. Zaciekawiona kometa zawisa nad pałacem. Astrologom opadają ręce. Wrzucają wyrok jak czarną kulkę do konchy królewskiego ucha. Tak myślałem, mówi król i umiera. Kometa płacze. Jej złote łzy, spadając, spełniają marzenia poddanych.
A czy zawsze się spełniają marzenia z dzieciństwa? Jak to jest, proszę Państwa?
Moim zdaniem zawsze się spełniają, ale bardzo rzadko tak, jak sobie to dokładnie wymarzyliśmy. Bardzo często paradoksalnie się spełniają.
To bardzo ładna odpowiedź.
Nie zostałam astronomem, zostałam historykiem. Zostałam historykiem, zostałam no, w pewnym stopniu dramaturgiem, bajkopisarką, poetką i wszędzie tam te gwiazdy, no, czy te komety nawet mnie prześladują. Rzeczywiście pojawiają się różne motywy związane z kosmosem w mojej twórczości. Ten tomik jest też poniekąd taką biografią, nie moją, nie, to jest biografia po prostu kobiety. Metaforyczna, duchowa biografia wyobrażonej kobiety. No, niektóre doświadczenia jeszcze nie są moje z tego tomiku, na przykład doświadczenie choroby Alzheimera, doświadczenie no, takiej późnej starości, znaczy tak późnej, że te bohaterki mojego wiersza już nie siedzą w parku na ławeczkach, ale już latają razem z aniołem stróżem tego parku, nad parkiem. Więc to rzeczywiście starość bardzo sędziwa, taka biała, jak biała gołębia. Też te wszystkie rozstania, o których jest tutaj mowa, no, akurat nie musiały być moim udziałem, ale no jest to jakaś historia jakiejś wyobrażonej kobiety, opowiedziana w wierszach. No i myślę, że teraz spróbujemy
Zejść na ziemię po prostu.
zejść na ziemię i tę biografię tak w duecie odczytać.
Tak? Chyba ja zaczynam.
Tak, masz
Ja zaczynam wierszem Malwa. <clears throat> Zakopałam naszą miłość w ziemi żyznej pod malwą wysoką, narzeczoną słońca, by wzrosła jak ona, zanim wrócisz do mnie, narzeczony ziemi. Ale przyszedł świat ze zmierzwioną sierścią, wygrzebał naszą miłość, rozrzucił na wietrze w cztery świata strony. Chodziłam w podkasanej sukience od bieguna do równika, od równika do bieguna. Zbierałam w fartuszek nasze pocałunki. Kiedy przywiózł cię twój wierny koń na biegunach, naważyłam dla ciebie pełniutką misę tej naszej miłości. Wtedy spojrzałeś na mnie. Twój oczodół pełen był piasku. Zakopałam ciebie w ziemi żyznej pod malwą wysoką, aby nasza miłość wzrosła tak jak ona, narzeczony ziemi.
piękny wiersz Wskazówki. Historia zegara przypomina smutne dzieje księcia Lucypera. Na początku zegar bił na chwałę Panu. Pokłony godzinek, nieszporów jutrzni, non. Jedyna wskazówka wskazywała niebo i godzinę naszej śmierci. Z dokładnością do kilku zdrowasiek na dobę. Ale przyszedł diabeł i dodał drugą wskazówkę. I tak stała się minuta i powstał pośpiech. Najpierw spieszył się zegar, aż zegarmistrz kręcił głową w prawo i w lewo, w lewo i w prawo. Gdy dał zegarowi wahadło, zaczęli śpieszyć się ludzie. A diabeł zacierał ręce miarowo, a potem dodał trzecią wskazówkę i światu zakręciło się w głowie. Nareszcie mogli wszyscy dokładnie mierzyć czas. A im dokładniej mierzyli czas, tym czasu było mniej. Aż w końcu nikt nie miał go już na nic. Wtedy diabeł włożył rękę do kieszeni i z anielskim uśmiechem przelewał przez palce ukradzioną wieczność.